Stosujemy powtarzanie poleceń sadzimy las. trzynaście razy nasz czarodziej Baltie będzie powtarzał następującą czynność. Posadzi choinkę i przejdzie. Aby wykonał tą czynność trzy razy, musimy wziąć w klamrę. Stawiamy początek i koniec klamry. Następnie z banku przedmiotów wybieramy choinkę i czarodziej kolejno przechodzi. Na koniec zatrzymamy naszego czarodzieja. Sprawdźmy działanie programu. Uzupełniamy program tak, aby powyżej pierwszego rzędu choinek został zasadzony drugi rząd trzynastu choinek. Ustalamy szybkość Baltiego, tak aby pierwszy rząd drzew Baltie zasadził szybciej i z chmurką, a drugi wolniej i bez chmurki. Dodajemy wiersz u góry. Szybkość siedem. Następnie czarodziej przejdzie, odwróci się w lewo, przejdzie, odwróci się w lewo, czarowanie bez chmurki, szybkość pięć, trzynaście razy wyczaruję choinkę. Sprawdźmy działanie programu.